Kucyk coś nagrał, kucyk coś na ważne, ważne, dynamizm, dynamizm, chodzi dookoła mieszkania, dynamizm tworzy, dynamizm w drugą stronę, dynamizm powrót, wielki powrót, to jest tutaj epickie wydarzenie, co, co tu się będzie działo teraz, co się, co niesamowite nie może być.
Jak mnie w tej grze dawno nie było, Chryste Boże. Ile to? Rok, dwa, pięćset? Dużo w każdym razie. No co, błagaliście na P V, pisaliście, dzwoniliście, e, wyszukiwaliście mnie, prawda, e, z tego po mieście, znajdywaliście. Kucu, wróć, nagrywaj, nagrywaj, ja bez ciebie żyć nie mogę, o mój Boże. Jedyne światełko na YouTubie zgasło wraz z tym, jak zawiesiłeś działalność. Wróć, kucu, kucu. Dobra. Yy, no co, no wprowadzili nową krainę, Polaris. Yy, tak więc pomyślałem, że, że ja też wrócę w związku z tym. Co z tego, że to było pół roku temu? Co z tego, że dopiero teraz planuję powrócić, bo, bo do tej pory jakoś mi się wydawało, że, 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 że nie ma sensu, yy, prawda, grać, bo, bo, bo w sumie nowa kraina niczego nie wiem. Co z tego, że wy tego nie będziecie oglądać? Co z tego, że nikt nie lubi gameplayów z tak nudnych gier, jak, jak Wizard? Nie. My będziemy nagrywać Polaris i tyle, o. Bo po pierwsze chcę zobaczyć nową krainę, po drugie nie mam w co innego grać, więc cisnę w Wizarda. O, kliknął mi się ten, nie, ten, tego co te. I będziemy nagrywać, będziemy grali, będziemy grali. Odcinki, nie wiem, po piętnaście dwadzieścia minut maksimum będziemy, będziemy robić gameplay, ludzie. Tego jeszcze na polskim YouTube nie było. Gameplay z krainy w Wizardzie. Wspaniałe. Cudowne. Ja już co prawda nie będzie to gameplay pełny, ponieważ ten początkowy etap wejścia do Polaris już sobie przeszedłem, gdyż to było wybitnie nudne. Mniej więcej już obczaiłem też, jakie jest nowe ekwipunki, prawda, że w sumie ten mój set na setny level kompletnie sobie wystarczy. Yy, tylko będzie mi potrzebna nowa talia kart i ewentualnie można byłoby sobie peta w końcu dostroić jakiegoś dobrego, ale co najważniejsze, będziemy, będziemy grać w Polaris, b-, będzie super, będzie fajnie, nowa kraina. Będziemy robić questy. Fabuły czytał nie będę, wam, prawda, też yy, nie będę jej, prawda, przybliżał, bo mi się zwyczajnie nie chce. Ja chcę zwyczajnie grać, bo nie mam co robić. Ostatnio przeszedłem Battlefielda, byłem znudzony tą grą, teraz nie mam kompletnie w co grać i kurde, no, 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 Rosja. Jestem ogólnie tutaj pierwszy raz na tej mapie i powiem wam, że, że Rosja, wspaniałe, wspaniałe. Ale dobra, ja, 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 to gameplay, to jest gameplay, Będzie, będziemy grać, będziemy, chcę questa, żeby zabijać potworki.
W ogóle mnie ciekawi, czy są jakieś nowe czary, w sensie, czy potworki coś nowego potrafią, bo powiem wam szczerze, że nie przyglądałem się tym nowym questom, nowym, prawda, lokacjom, nowym tym, tym, tylko tak pobieżnie. Mimo że to było pół roku temu, to ja to teraz zupełnie na nowo odkrywam i to, co mo-, moje reakcje mogą być ciekawe z waszej perspektywy graczy, którzy pewno już znają ten dodatek praktycznie na wylot. Rosja tutaj widzę, że w ogóle no świetny geograficzny, prawda, yy, punkt widzenia, jeżeli chodzi o naszych super programistów, no bo widocznie nie tylko ja miałem dwóje z geografii w liceum, no bo niedźwiedzie polarne i pingwiny na jednej szerokości geograficznej, no nie powiem performance. Yy, mam z kimś pogadać, czy coś? Ja chcę się bić. Ludzie, dajcie mi się bić, ja mam przez już cztery minuty odcinka poszło. Jeszcze nie uderzyłem nawet jednego potworka.
The inn is quiet.
Jest cisza, jest quiet, jest, znaczy chyba, bo nie wiem, ja z angielskiego też jestem na bakier dość mocno. Dobra, panie pingwin. Dowej pa... O, jest, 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 jest. Loszek pierwszy. Jak ja mam kartę w talii w ogóle? Pet to nie jest ten klawisz w ogóle, mi się jeszcze klawisze mylą, dobra. Do ekspienia szybkiego tak zwana talia. Jadymy. Jadymy z pierwszym bossem prawdopodobnie, ale emocje to są, o Jezu. O mój Boże. No w ogóle w komentarzach możecie pisać, czy wam się serial podoba i czy może ktoś by chciał ze mną robić ten Polaris. Na przykład, nie wiem, pogadać na wizji, na Skype'u, czy ewentualnie, no nie wiem, na czymś innym. Oj, nie zmieniłem sobie. <laughs> Nie mam niestety pryzmatu. Nieważne. Jakby sobie ktoś na przykład ze mną chciał porozmawiać, prawda, yy, grając, czy coś, nie wiem, czy właśnie też zaistnieć w życiu Wizarda, prawda, polszego, to, to bardzo chętnie proszę pisać. Jestem otwarty na współpracę, nawet z, z lamusami totalnymi. Nie rzuciłeś efryta, drogi pingwinie, już cię lubię. Dostałem uderzony z pięści pingwinie. Smutno mi z tego powodu bardzo. O. Czy ty mi możesz zbić pipsy? Nie, ty mi jeszcze nie możesz zbić pipsów chyba. Ogólnie też gameplay, jak tak jak będę mówił, to nie będzie przyspieszany, bo z tego co pamiętam, wy żeście lubili mnie słuchać, tych moich popierdywań w tle. Tak więc no jakoś sobie będziemy radzić w ten sposób, prawda? Bez żadnych przyspieszeń, bez żadnych cięć, ewentualnie, nie wiem. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądać, ale no mówię, taki odcinek pilotażowy. Na razie zrobimy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dużo gadam w zasadzie o niczym w tym momencie, ale tutaj gadam, bo wy to lubicie i teraz walimy sobie z robaczków, bo dawno tego nie robiłem. Zobaczymy, zobaczymy ile krytyka wywinę. Jestem zrobiony co prawda pod przebicie, a nie pod krytyka, ale zobaczymy, jak to będzie. No i krytyk, czy, czy, czy wejdzie, czy wejdzie?
Krytyk mi wszedł za pierwszym razem na nowym pierwszym bossie. Yy... Oj, nie podoba mi się już ta kraina, tak od razu. W sensie coś czuję, że będzie poziom trudności dość mocno zaniżony z tego względu, że... No ludzie kochani, jak się wchodziło do Celestii albo nie wiem, do jakiejś Safari i się walało krytyka, nie było szans, żeby przebić bossowi tegoż właśnie kryta. Tu proszę bardzo, jedno uderzenie już, już, już. Tak więc poziom trudności może być dla lamusów. No ale to w sumie dobrze, bo ja jestem lamusem, tak więc nie przejmujemy się tym. W ogóle to ostrze to sobie rzuciłem tak, bo to był taki plan y, taktyczny w ogóle, żeby ktoś sobie nie myślał, że, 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 tak, o, że tak jednym skillem go wykończy. Nie, nie, to byłoby za proste. To byłoby za fajne. Ogólnie czy mi się podoba klimat krainy? No nie wiem, dopiero jestem tego, dopiero jestem w pierwszej lokacji. Eee, no co, no fabuły nie czytam, bo mówię, no to chyba będzie pierwszy raz, kiedy jej nie będę czytał, bo mi się zwyczajnie nie chce. Bo chce mi się zwyczajnie szybko to przejść, szybko to grać, szybko zdobyć ekwipunek yy, i być szczęśliwym posiadaczem tegoż ekwipunku. I oczywiście jednorożek na końcu, nie, wróżka, no to jest przecież świetny pomysł pod koniec walki, żeby dać turowe leczenie graczowi. Bra- dziękuję ci, Pecie. Naprawdę, wspaniale. Dziękuję, dziękuję. Ile expa dostaniemy za, za tą epicką walkę, która się składała z trzech tur?
You will regret this, intruder. I never wanted cake, especially when you stick your nose right into me.
Jaki drop? No na szczęście to można sprzedawać. Jakiś fioletowa, śniegowa jabłonka, tego nie używam. I... O, metale tutaj lecą. I jakby metale leciały, to byłoby bardzo fajnie, bo sobie będę mógł kamyczki wbić w końcu do swojego mitu superowego, który miałem robić pół roku temu. I w sumie przez to, że mi się nie chciało wykończyć ten swój super mit, to w zasadzie przestałem grać, bo, bo to się mijało po prostu z celem. Dobra, jest już ósma chyba minuta filmiku. Gówno się tu wydarzyło w zasadzie do tej pory. Ale jesteśmy na dobrej drodze. Już poznaliśmy jakąś knajpę, już bijeliśmy się z pierwszym bossem. Już znowu latamy na chmurce po Rosji. No cudowna Rosja, naprawdę. Mm. Patrząc po tym, prawda, jak się nam seria rozwija, może kolejny dodatek, kolejna kraina będzie w Polsce, nie wiem, bo, bo programiści uznają, że, że, że jak już tak słowiańsko, bo już w Rosji robiliśmy, prawda, dodatek, to może teraz będzie, prawda, Ukraina, prawda, nie wiem, może jakaś wizardowa rzeź wołyńska by się wkradła, ch, ch, że tak sobie pożartujemy śmieszkowo.
And watch out for the
Dobra, dziewiąta minuta filmu, a tu, tu żeśmy dopiero jedną walkę zrobili, pierwsze słowa. O, lecimy, lecimy dalej, lecimy. Lecimy, boss, boss, to jest boss. Boss, jakiś loszek duży. Nie, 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 jeszcze nie możemy tu wejść, smutek. Ale no niesamowite, no ja widzę progres w postępach programistycznych. Tu już e, synchronicznie się poruszają postacie po dwójkę. No niesamowite, no, no naprawdę. Ech, Do portu, płyniemy do portu. Nowa mapka w sensie, tak? Jak to w ogóle wygląda? Ładowanie elegancko. No nic specjalnego, ja mam być szczery. No po prostu wizard. Potworki. Niestety z wichru, nie będę się z nimi bił, może jestem pod przebicie. W ogóle jaki ja mam, jaki ja mam ekwipunek? Opór czterdzieści trzy. D P S mizerny, mógłby być wyższy, ale mówię, mam peta nie takiego znowu fajnego. Eee, P w zasadzie jest zrobiony pod nic, po tym jak dali te kamyki, bo znaczy nieważne. A to się może kiedyś zmieni, ale na razie to do expa mi wystarczy. W każdym razie podejrzewam, że tą krainę z palcem w nosie będę mógł robić solo. Znając, no, no już po poziomie trudności widzę, że nie będzie zbyt ciężko, powiem wam, tak więc no, no, jakby ktoś chciał ze mną grać, to bardziej dla towarzystwa, niż dla, dlatego, żeby sobie po prostu nie radził.
You are. Attention,
Attenzione, attenzione, ja, natürlich, mecz pas, ja.
we the Inspector's Brigade headquarters.
Fajne mają akcent te potworki.
Harbor Master's report, we can find out. Do this, and you will earn our trust.
No, akcent w dechę. Co ja mam to teraz zrobić? Tak, nie czytam fabuły, jestem kompletnym ignorantem. Mam coś zebrać. Potworki, nie atakujcie mnie, gdyż to nie będzie e, przyjemne. O, Kajm być... Czyżby kolejny boss? No nie gada, nie, nie mówcie mi, nie, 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 nie. To byłoby zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Już jest jedenasta minuta filmu, a już bije drugiego bossa. Jezu, nie, to jest wspaniałe. Wspaniałe. Czy ja mam w ogóle w talii? Czekajcie, to, to był guzik. Powiedzcie mi, że to jest boss. Tak, tak, nie, potwory zwykłe. Dobra, nawet nie zmieniam karty, bo, bo mi jest pryzmat niepotrzebny, bo mam, ile mam przebicia? I czterdzieści pięć procent. Jeszcze znając lamusiarstwo tych potworów, to ich mogę nawet na hit chyba zabić. Ale dobra, nie bądźmy tacy, dajmy sobie ostrze, dajmy im szansę, żeby, żeby pomyślały, że, że będzie dobrze. Ogólnie to jestem trochę też zawiedziony, że nie ma żadnych nowych setów, znaczy no... W sumie nie trzeba będzie znowu grindować, tak jak w przypadku Darkmoru, ale z drugiej strony tak trochę mało to jest, bym powiedział, takie yy, zaskakujące, czy w sensie no po nowej krainie zwykle się człowiek spodziewa jakichś nowych właśnie fajnych itemów, a tu proszę bardzo, nudy na pudy, tylko nową talię wprowadzili, nowy amulet, który zresztą mi się nie przyda, gdyż ja mam teraz z Morgany, który przynajmniej na mojego D P S-a, czyli Wichurka, mi się bardziej przyda niż ten tankowaty yy, z tego ostatniego bossa w tejże krainie. Czy znowu przebija? Nie no, karygodne to jest. Naprawdę jestem zdruzgotany poziomem trudności w tej krainie. To jest y, ostatni świat póki co i no patrzcie, co tu się dzieje. No, no ja rozumiem, że to nie jest poziom Darkmoru tych potworów, ale no, no ludzie, no bez przesady, no to jest poziom setny w końcu. To można byłoby się spodziewać czegoś, bym powiedział, nie wiem, bardziej inwazyjnego, y, trudnego.
Intrude
O, no i, no, no i to ja miałem na myśli właśnie w tym momencie.
Arms, inspectors! The intruder not Barke.
Tu chyba nawet karty będę musiał zmienić, taki będę szalony.
None can know that the brigade is fishy business.
Eee, talię na bossa sobie po prostu ubierzemy, która to była, Jezu. Nie grałem w to rok. trzydziesta trzecia. Która to jest? A, trzynasta minuta. Dobra, to jeszcze mamy czas, jeszcze mamy jakieś, nie wiem, dwie minuty? Tego bossa ubijemy i może będzie już koniec tego pierwszego superowego odcinka. Albo sobie chociaż cięcie zrobię. Boże, miałem talię wybrać. Talia na bossa, która to była? Dowódcy, destruktora. Eee, co to za talia była? Do czego to było? Nieważne. Jeszcze raz. To jest do czego? To jest chyba jakiś pseudo P V P. Co, co to, co to za, co to za buildy są w ogóle? Loot P V P. To powiem wam, miałem zajebistą kiedyś fantazję. <laughs> Dobra, co tu jest dalej? Eee... Ej, no gdzie jest moja talia do tego, do expa, na bossy? Przepraszam bardzo. Ona powinna mieć w sobie dużo tych, tych. Jest, dobra. Eee, bossa jeden. Czemu ja tego nie widziałem? Nie, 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 to co to jest? Nie, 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 to byłby słaby pomysł. Talia bossa, czemu ja tego nie widziałem? Dobra. Eee, a tu się schowała się moja balerinko. W ogóle to nowe talie trzeba będzie dropić. Kurczę, blade znowu przed tego. Dobra, nieważne, tym się zajmiemy później. Teraz bijemy super potworka. Eee, nie wkładam żadnych tarcz, mimo że powinienem może, ale z pal to licho jakoś damy radę. O, to se rzucimy później. Tutaj widzę już te gołąbki. Nie, nie, to są świetliki. To sobie wywalimy. Chyco podłogę. Może to nie jest mądry pomysł na początek, ale ponieważ z góry stwierdzam, że poziom trudności tego dodatku jest niewiele y, trudniejszy od Krokotopii, <laughs> to sobie pozwolę na tego typu działanie. I nie rzucaj efryta, bo cię po prostu nie będę lubił, kolego. Ojej, ojej, orkan! Orkan, straszliwy skill. O, ojej, ojej, a jeszcze pułapka. O, jak ja to przeżyję? O Jezu, o Jezu, o Jezu, co, co za potworny D P S, co za potworny D P S, o Jezu. Ale wróżka ratuje moje życie. Wróżka. Nie, ale projekt lokacji jest całkiem spoko, tak się rozglądam dookoła. Potworki w końcu też nie są kopią z innych tego, z innych, e, z innych lokacji. Tak więc, no nie wiem, no może, może, może coś tu się odmieni ciekawego. W ogóle jestem, zastanawiam się, jak seria pójdzie dalej, bo tego, bo... Yy...
No skończył się, prawda, nasz kochany Melist, wprowadzili potem Morgankę, teraz tego trzeciego gościa wprowadzili, znowu będzie kolejnych pięć światów. Czy to nie jest troszeczkę zmęczenie tematem, gdyby ciągnęli do dwusetnego levela, czy w sumie to mi się nawet opłaca, no ludzie wtedy więcej wydadzą hajsu, ale czy nie lepiej byłoby na przykład wprowadzić jakiegoś e, świata, który byłby robił coś takiego, jak na przykład robił ten Glicyniów, czy świat kompletnie poboczny, e, który dodatkowo mógłby jeszcze być procentowy, żeby każdy w nim się bawił tak samo jak, jak każdy, na każdym levelu, żeby te potwory były, były właśnie tego szansą procentową. Albo nie wiem, cokolwiek, no bo mówię, no bo wprowadzanie dodatków dla e, wysokich leveli, no to tylko wysokie levele z tego korzystają, a no pozostała część graczy nie może się cieszyć tym, więc no to jest takie trochę średnie. To sobie wyrzucimy, to sobie wyrzucimy, to sobie wyrzucimy. To tak samo zrobili przecież tego, tak, to, tak samo przecież umierał Metin dwójka Polski, tak samo Nostale Polski umiera, że nie tylko Polszy. Yy, wprowadzają rzeczy nowe tylko i dobre, które z których korzystają tylko wysokie levele, tak więc no nowych graczy dużo nie będzie, no bo dla nowych nie ma nic nowego, o to chodzi. Wiem, że może marudzę, ale no o czymś muszę gadać. Gadamy o grze, w którą gram, tak więc, więc, więc mamy trzy tysiące H P, jak ja przeżyję ten dramatyczny atak. Nie no, ludzie, no... Ja wiem, to, to jest, to jest początkowa lokacja, marudzę, mar, marudzę, mar, marudzę straszliwie. No ale ja się boję o poziom trudności tej krainy i coś czuję, że to będzie nuda na, na kółkach. W sumie do tej pory, która kraina była najtrudniejsza? Szczerze powiedziawszy, to chyba jest początek dość mocno trudny, bo potwory biją z każdej dowolnej szkoły i się każdy ich boi i w ogóle nie mam, nie mam pięści. Rzucić to i będzie śmiesz-, śmieszkowo? O, ile to mi zabiera? To mi zabiera cztery. Czyli by mi się potem przydał mroczny, rzucamy to. Jadymy z koksem, jak to mówią. Nie boję się tych potworków. One mi mogą, prawda, nie wiem, buty lizać. A wracając jeszcze do tematu. Najtrudniejsza do tej pory kraina, to nie wiem, to początek był dość trudny. Często się ginęła. Eee, co jeszcze było trudne? Czy Chrysalis było trudne? Nie mogę sobie przypomnieć w tym momencie. Czy miałem jakieś problemy w tamtej krainie? Chyba nie ma, wbrew pozorom. Mm, Azteka niby trochę była trudniejsza od innych krain. Ale też nie jakoś zbytnio. No a tutaj no... Jakoś tak znowu poziomu zbyt wysokiego nie ma. Czy nie wiem, zobaczymy jeszcze to tak smęcę. Dobra, bo się zbliża już y, minuta ostateczna naszego super starcia. Ja tutaj się w, tu się w sumie dużo nie wydarzyło, tak więc... Yy, Ale ja smęcę głupoty. Ale czy no... To też musicie mieć na uwadze, że ja pierwszy taki swój gameplay w ogóle w życiu nagrywam i że to może nie być do końca składne i w ogóle, bo, bo, bo to jest pierwszy raz i miejcie na uwadze i w ogóle to dajcie łapkę w górę. Nie, łapki nie będę żebrał. Nie ma takiej opcji, nie po czym to wrzuciłem, ale dobra. Eee, spasujemy sobie. Nie mówię, jakby ktoś chciał ze mną nagrywać, to ja zapraszam do wspólnej pogawędki, to może wtedy mi się będzie bardziej język rozwijał, może będą te odcinki ciekawsze, będziemy sobie gadać o jakichś konkretnych tematach, tak więc nie będzie tylko sucha, sucha rozgrywka. Yy, prawda, która to już minuta? Czekajcie, sprawdzę. Ha, nie mogę sprawdzić, bo nie mam tutaj licznika czasu. Patrzę tylko po zegarku, ale już tak mniej więcej to już chyba dwudziesta będzie skakała tego mojego smętnego gadania. To ubijemy tego bossa i będę się chyba z wami żegnał, przynajmniej na tą chwilę. No i podejrzewam, że za chwilę wrócę do kolejnego nagrywania po prostu i tym czy tym, tym czy tym. Jedziemy z tym koksem. I wielki moment, czy ubiję bossa? W ogóle czy trafię? Chociaż celności mam chyba ponad normę, więc powinienem w zasadzie. No i no, no, tak, tak się to robi, prawda, na ziemi krakowskiej. Dziękuję, dobranoc. Jeszcze tylko krytyk, a można byłoby, byłoby wyrwać i byłoby gitara. No proszę bardzo, hyc. I hyc o podłogę. I dziecko chuchum bęc. Perfekcyjnie! Yy, zwiecha pod koniec?
There is a time to laugh and a time not to laugh.
Halo? Dostałem peta!
And this is not one of them.
Co za niespodzianka. Ciekawe, czy coś fajnego to to daje, no.
In my own words.
Eee... Peta mi tego mojego pokażcie, peta. O, proszę bardzo, będzie na mój ogień, którego nie mam. Dobra, niemniej jednak, to jest taki mój pierwszy odcinek pilotażowy. Dajcie znać, czy mam to kontynuować, jak to nagrywać, czy może coś jeszcze innego. No i, no i nie wiem, no, do zobaczenia kiedyś tam. Hej!